Ok, pierwsze ćwiczenie to przysiad. Chciałam pokazać, jakie są podstawowe błędy podczas wykonywania tego ćwiczenia i jak ono poprawnie powinno wyglądać, tak? Po pierwsze, każde ćwiczenie zaczynamy od tego, że jest pozycja wyjściowa i następuje ruch. Pozycja wyjściowa w tym ćwiczeniu: ustawiamy stopy na szerokość bioder, miednica musi być neutralnie, łopatki ściągnięte, brzuch lekko napięty i żebra oddalone od pępka, tak? I mamy mieć cały czas prostą sylwetkę. Ruch zaczynamy od załamania w stawie biodrowym i siadamy z uczuciem siadania na krzesło, tak? Czyli kolana maksymalnie mogą być nad palcem, ok? Chodzi o to, żeby trzymać cały czas ciężar ciała na śródstopiu. Nie może on iść do przodu. Nie możemy zaczynać ruchu od wypięcia kolan do przodu. To jest pierwszy podstawowy błąd. Drugi podstawowy błąd, kiedy pochylamy tułów do przodu. Tak? To nie jest przysiad, to jest Allah. Tak? To jest drugi błąd. Poprawnie wykonane ćwiczenie, trzymając ciężar ciała na śródstopiu, siadamy w dół. Tak jakbyśmy chcieli usiąść na krzesło.